I ja dodam tutaj do atmosfery spisku, bo <laughs> jak mi to wszystko się składa, bo są w PiSie, słyszę z kolei w, w sztabie Nawrockiego. Zauważają, że pan Mateusz, co prawda płaci na kampanię, będziemy o tym mówić, ale dla niego w ogóle dla niego to są jakieś drobne, tam kilkadziesiąt tysięcy, co to jest dla niego, tam siedemdziesiąt tysięcy. Co? Natomiast nie angażuje się zbytnio w kampanię. Są pogłoski, że bo pan Adam jest blisko pana Mateusza, prawda?
Tak.
A są pogłoski, że pan Mateusz z panem Danielem po wyborach coś.
Tak?
Są, tak?
Są!
Widzisz? A nie dodaje ci się to?
Są! Tak!
Mi to się wszystko razem...
Wszystko to... Poczekaj, bo przeciągnąłeś mnie na stronę spisków.
<laughs> Trochę się zgubiłeś.
Przeciągnąłeś mnie na stronę spisków, ponieważ
My tu, drodzy państwo, spiskujemy. Mówi się, mówimy zupełnie poważnie. Mówi się, że Morawiecki z Obajtkiem zrobią partię.
Morawiecki z Obajtkiem mieliby założyć partię, która się będzie nazywała Projekt Polska.
M O. Przepraszam.
<laughs> Projekt Polska. I y, będą y, w kontrze trochę do Jarosława Kaczyńskiego, będą takim PiS-em.
A Projekt Polska, to mi pasuje do Miśka Kamińskiego Projekt Polska.
No, Polska jest najważniejsza, Projekt Polska.
Drodzy państwo, sączymy tu do państwa spiski.